Sztandar w czasie bitew i wojen był symbolem wierności i honoru, był szczególnie chroniony. Dziś zobowiązuje do przestrzegania wartości Bóg, honor, ojczyzna. Od wczoraj po dwustu trzydziestu latach działalności w mieście swój sztandar ma areszt śledczy w Piotrkowie Trybunalskim. Przekazanie symbolu wierności, honoru i męstwa funkcjonariuszom i pracownikom Piotrkowskiej Jednostki Penitencjarnej odbyło się we wtorek na zamku. Zbiegło się to nie tylko z rocznicą powstania placówki w mieście, ale również dwudziestolecia od otwarcia aresztu przy ulicy Wroniej.
Nadanie sztandaru jednostce to wyróżnienie i zaszczyt. Jestem przekonany, że będzie on jednoczył funkcjonariuszy i pracowników piotrkowskiego aresztu. Kadra piotrkowskiej jednostki penitencjarnej wykonuje swoje niełatwe obowiązki z zaangażowaniem i profesjonalizmem.
No dzisiaj jest święto dla całej służby więziennej, a przede wszystkim dla służby więziennej w Piotrkowie Trybunalskim, bo w Piotrkowie jesteśmy już od dwustu trzydziestu lat. Bardzo się cieszymy, że sztandar jest nadawany właśnie w tym roku, ponieważ dwadzieścia lat temu powstała jednostka przy ulicy Wroniej i to jest taka okrągła rocznica. Sztandar jest zwieńczeniem tych naszych trudów codzienności.
Wręczam sztandar aresztowi śledczemu w Piotrkowie Trybunalskim.
Ku chwale ojczyzny!
Tak, to podniesienie w istocie rangi aresztu śledczego w Piotrkowie Trybunalskim. Aresztu, którego funkcjonariusze wzorowo wypełniają swoje zadania i obowiązki, o czym wiem od ich przełożonych. Sztandar to symbol męstwa, honoru, odwagi, przywiązania do ojczyzny. Dziś nadanie, uroczystość nadania sztandaru to także docenienie pracy wszystkich funkcjonariuszek, funkcjonariuszy i pracowników służby więziennej, którzy na co dzień dbają o zapewnienie nam bezpieczeństwa.